Hej, z tej strony Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, zagram sobie w Uncharted i jest to prawdopodobnie ostatni odcinek, bo widziałem 90, już wam pokażę, 97% jest ukończonej tej gry, więc już to jest prawdopodobnie ostatni odcinek, może być trochę krótszy, może być trochę dłuższy, jak nawet może być do 30 minut, bo już wiecie, już nie będę robił odcinku z samego tego, z samego pokonywania bossa. Aha, ja mam tylko jedną broń, super. Aha, okej, tylko że ja nic nie zrobię teraz. W tym momencie nic nie zrobię. A tu się w ogóle coś działo na tym statku. Chyba, tak mi się wydaje, z jakimiś potworami, tak mi się wydaje, nie wiem. Ja nie mam co zrobić, bo ta broń jest na blisko. O, tu jest. Ale to jest taka sama broń. Dobra. Zabiłem go, czy nie? Tak, zabiłem go, dobra. I teraz muszę iść po jego broń. Tylko że ten snajper mi zaraz... No właśnie. Mówiłem, ten snajper mnie zaraz zabije. Dobra, aha, nie zginął, super. Ten zginął, dobra. Ten... No co mnie ten snajper? Dobra. Nie ma jakiejś innej broni, czegokolwiek. To jest amunicja. Więc tak średnio. Ja nie mam co zrobić w tym momencie, bo muszę ich tak jakoś pozabijać, ale przecież prawda jest taka, że nic nie zrobię w tym momencie. Ale chwilę, to nie jest snajperka chyba. Bo on tak... Aha, on tak z seriami i on na strzała. To jest fajna broń. Aha, to super. Nie za tą skrzynką się schowałem, co miałem się schować. Dobra, i teraz tak. Myślę, że zaczniemy od tego, chociaż tamtego najbardziej by się przydało. 4. Dobra. Problem jest taki z tą bronią, że ona praktycznie obrażeń nie zadaje, nie? W sensie na daleko, więc trochę słabo.
Dobra. No nie, no i... Ja muszę jakoś inaczej zrobić, tylko nie no jak inaczej, przecież... Nie zrobię tego inaczej, bo... Dobra. Dobra. Chyba tylko ten został. Ale nie wiem, czy mi zaraz coś grozi, czy on wyjdzie jakoś wyżej, czy jak?
Okej.
Co tu? A to światło tylko, dobra. No tak. Daj mi to. I to też. I więcej. Jeszcze jest, czy jak? Jeszcze więcej? Dobra. 13 naboi. W sumie nie wiem, czy potrzebnie to brałem. Dobra. Dobra, trzeba tak... Trzeba tak właśnie strzelać, bo oni... Dobra. Aha, jeszcze więcej. Kurde, nie zajam zaraz, no. Okej. Nie zabił mnie jakimś cudem. Dobra, dobra. O kurde. Ktoś tu jeszcze został, czy tylko on? Dobra. No i on tak będzie uciekał teraz, tak? On teraz tak będzie uciekał, rozumiem. I ja go tak będę gonił jak głupi. I go w sumie chyba nigdy nie dogonię. Dobra, 5. Dobra, i... Tutaj on pobiegł. Kółko, które to kółko? To jest kółko, dobra. Chyba, tak? Tak. Tego by się przydało zabić, bo mnie denerwuje strasznie.
Tam wyżej są jeszcze. Aha, go się nie da. Aha, bo to jest ten główny, dobra. To jest ten gościu. A tamtych to ja przecież nie mam jak. Dobra. Osiągnięcie. Ten został zabity, a już wszyscy, tak? Teraz amunicji to jakby to teraz ciągnęło, czy jak? 15, 12, ile to jest max naboi? 96 chyba. Mhm, chyba tak. Okej. Teraz pytanie, czy dalej, czy na górę? Na górę chyba.
Nie masz gdzie się ukryć!
Dobra.
Elena!
O kurde. Co teraz?
Cholera, co teraz?
No właśnie, to teraz. Teraz przecież nic nie zrobię, bo on tutaj... Ja bym musiał iść do tej, tutaj, tej, tej. Do tego czegoś dalej. Aha. No ja nie wiem, jak tego przecież zrobić. Bo ja tutaj się schowam i co? No przecież... Dobra, ale to jest chyba taka trasa, wiecie, że... Albo... No nie wiem teraz, co zrobić. Dobra. I teraz co? Dobra. No i po nim chyba już... Nie, jednak nie. Aha. No jednak nie w ten sposób.
Okej.
Dobra, ja przynajmniej wiem jak.
Już po tobie, Drake!
Dobra.
Mam cię.
Dobra, dobra.
Dobra, w ogóle kiedyś ta gra mi się wydawała bardziej realna, nie? No gdzie? Nie rozumiem tej gry.
Mam cię!
Dobra, bo on mnie tutaj tutaj go walnę.
Mam cię!
I gdzie teraz? I później gdzie? Tak, tak i tak. I co my tutaj walnie? I co teraz? Ja nie rozumiem tej gry teraz. No przecież nie mam jak go no do tyłu, czy co?
Mam cię!
Bo on mnie tutaj... Dobra. Tak i tak i tak. I teraz tak, tutaj jest to, tutaj... No przecież ja nie mam gdzie uciec teraz w tym momencie. No, ja nie rozumiem tej gry. Co ja mam teraz zrobić?
Mam cię!
Dobra.
Mam cię!
Tutaj nic nie ma, chyba że za ten wskoczyć. To bardzo możliwe, żeby wyskoczyć takiego za tego. Dobra, spróbujemy. Idziemy do tyłu i... No ja nie ogarniam tej gry. Co teraz mam zrobić, bo nie wiem.
Mam cię! Już po tobie, Drake!
Ja nie wiem, czy ja mam do niego iść, czy... No co, on puści broń? Ja ani do niego nie pójść. Dobra. Aha, dobra.
Elena! Elena! Boże. Elena!
Wstaniesz? Dobra.
Nic mi nie jest.
W porządku?
O, Nate!
Uważaj. Adios, dupku.
Nate. O. Hej. Niezły dzień.
No ta, uratować świat, zniszczyć zło. Taki standard.
<laughs> No tak.
Ach, szkoda, że odchodzimy z pustymi rękami.
No cóż, wiesz, udało mi się zatrzymać jeden drobiazg. Proszę. Uznałam, że może ci go brakować.
Dzięki.
Jasne.
Ciekawy pomysł na romantyczne spotkanie.
Sally! Rany, ale koszmarnie wyglądasz.
A widziałeś tamtych? <laughs> Zdobyłem łódź.
Już mamy łódź.
Tak, wielką.
Ta jest jednak lepsza. Ha, ha, ha!
Sally, ty wspaniały sukinsynu!
Wziąłem od piratów, byli zbyt martwi, żeby zauważyć.
Szkoda, że nic nie nagrałaś.
W porządku, jeszcze będą okazje. Masz u mnie dług.
Lubię takie długi.
Dobra, także to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego, no i cześć. I ogólnie będę teraz, nie wiem, czy zabieram się teraz za nagrywanie drugiej części, czy jutro, ale w każdym razie ten odcinek pojawi się jutro, jak ja to nagrywam. Więc no, także tyle. Ja nie wiem, czy mam kliknąć kółko. Kliknąłem kółko, dobrze? Co teraz mam zrobić? Halo? Dobra, także do następnego, no i cześć.